Wołyń bez mitów powraca. Druga część kultowej książki odsłaniającej kulisy ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, dostępna na capitalbook.pl. Serdecznie polecam, Paweł Zdziarski.
Proszę Państwa, po rezygnacji prezydenta Józia Bidena z kandydowania w listopadowych wyborach prezydenckich pojawiły się złośliwe komentarze, że jeden taki bardzo złośliwy, że kiedy prezydent Józio Biden dowiedział się, że jeden z kandydatów zrezygnował, to postanowił <laughs> kandydować w tych wyborach. No ale tak serio to warto wyjaśnić, jakie były przyczyny tej rezygnacji. Otóż już dzisiaj wszystko wskazuje na to, że przyczyną rezygnacji była rejterada sponsorów. Po prostu ci sponsorzy, potencjalni lichwiarze, tam doszli do wniosku, że to będzie wyrzucanie pieniędzy w błoto, bo prezydent Józio Biden tych wyborów nie wygra. Na taką przyczynę wskazuje okoliczność, że pani Kamala Harris, kiedy tylko z namaszczenia oczywiście prezydenta Józia Bidena zgłosiła swoją kandydaturę do listopadowych wyborów prezydenckich, zgłosiła kandydaturę do nominacji przede wszystkim przez Partię Demokratyczną, to lichwiarze się zmobilizowali i w ciągu 2 dni zebrała prawie 200 milionów dolarów. W ciągu 2 dni, proszę Państwa, no to widać, że tu lichwiarze stawiają na panią Kamalę Harris. Jak już mówiłem, nawet za takie pieniądze to będzie mogła sobie po udanej kampanii wyborczej, po sfinansowanej kampanii wyborczej, ulać sobie złotego cielca z tych resztek, które zostaną. Proszę Państwa, więc prezydent Józio Biden, tutaj warto jeszcze podkreślić jedną okoliczność, jak już wspominałem, zawsze mówiłem, że zbrodniczy koronawirus jest niezwykle politycznie wyrobiony. No i tu się potwierdziła ta opinia, kiedy prezydent Józio Biden tam zaczął być przez jakąś szwajn molestowany w sprawie tej wypowiedzi sprzed zamachu na Donalda Trumpa, że trzeba by go wziąć na celownik, no to nie było innej rady, tylko musiał się schronić za murami izolacji. Ale kiedy już tam emocje opadły, kurz opadł, no i Zbrodniczy koronawirus natychmiast się zreflektował, opuścił prezydenta Józia Bidena, on przeprowadził test, test wypadł negatywnie, no i w związku z tym prezydent już wrócił, że tak powiem, do pełnienia obowiązków. A jakie to są obowiązki? No to wyjaśnił nam sekretarz stanu Antony Blinken, że przez ostatnie 6 miesięcy prezydentury, bo wybory są wprawdzie w listopadzie, 5 listopada, ale jak wiadomo w Stanach Zjednoczonych prezydent elekt jest wybrany 5 listopada, ale swoje funkcje prezydenckie obejmuje dopiero pod koniec stycznia następnego roku. No i w związku z tym prezydent dotychczasowy urzęduje aż do tej pory, kiedy ten prezydent elekt wybrany 5 listopada złoży przysięgę i obejmie władzę. No więc sekretarz stanu Antony Blinken wyjaśnił, że prezydent Joe Biden przez ostatnich 6 miesiącach swojej prezydentury zajmie się bezcennym Izraelem, to znaczy doprowadzeniem do tego, żeby bezcenny Izrael wszystkie swoje, że tak powiem, konflikty zakończył korzystnie. Nazywa się to przywróceniem pokoju na Bliskim Wschodzie, ale no nie miejmy złudzeń, że chodzi o to, żeby wszystkie poczynania bezcennego Izraela nabrały, że tak powiem, mocy urzędowej. No i w związku z tym, no i pomocy dla Ukrainy oczywiście. Do Ukrainy jeszcze wrócimy, a na razie pozostańmy przy bezcennym Izraelu. Otóż do Waszyngtonu z gospodarską wizytą przybył izraelski premier Benjamin Netanjahu. Benjamin Netanjahu przedstawił w Kongresie Stanów Zjednoczonych listę swoich życzeń, no i tam chodzi o to, żeby mu tam Stany Zjednoczone pieniądze dawały na kontynuowanie tych operacji, no i przeciwko, tak, bo tak naprawdę to Izrael bezcenny prowadzi taką zastępczą wojnę z Iranem, tak przynajmniej mówił premier Benjamin Netanjahu. No bo i tutaj tam Partia Demokratyczna trochę kręciła nosem, nawet nie było prezydenta Józia Bidena, ośmielił się nie przyjść. Pani Kamali Harris też nie było, no ale to oni złożą mu hołd osobiście, znaczy Benjaminowi Netanjahu złożą mu hołd w Białym Domu, także to nie, jeszcze na wszystko przyjdzie czas. Natomiast Benjamin Netanjahu powiedział, że no chciałby nie Nie chciałby, żeby Izrael wtargnął do Libanu, tam gdzie ten Hezbollah złowrogi się dokazuje, no ale jak będzie trzeba, to wtargnie i tak dalej. No, krótko mówiąc, wszystko wskazuje na to, że Amerykanie będą tutaj wciągnięci w te rozmaite konflikty. To się będzie nazywało przywracanie pokoju na Bliskim Wschodzie, a jeśli chodzi o strefę Gazy, no to tutaj premier Netanjahu nie pozostawił żadnych wątpliwości, jak ma być. Krótko mówiąc, strefa Gazy powinna zostać zneutralizowana. I to nie spotkało się z żadną krytyką w Kongresie Stanów Zjednoczonych ta deklaracja. Ciekawa rzecz, że jak Putin mówi, że Ukraina ma być zneutralizowana, to wtedy jest zbrodniarzem wojennym, a jak Benjamin Netanjahu mówi, że strefa Gazy ma być zneutralizowana, no to jest bohaterem narodowym i wszyscy członkowie Kongresu, wszyscy obecni członkowie Kongresu na powitanie premiera Netanjahu wstali i urządzili mu owację na stojąco. Niechby który nie wstał, no to wy Państwo wiecie. W związku z tym wypada odnotować jedną rzecz. Mianowicie w Pekinie, nie tak dawno, kilka dni temu w Pekinie doszło do podpisania porozumienia między Hamasem a Al-Fatah. Al-Fatah to teraz już trochę zapomniana organizacja palestyńska. Hamas tam się wybił przy okazji tej wojny w strefie Gazy na pierwsze strony gazet, ale w swoim czasie to wiodącą siłą palestyńską była Al-Fatah i tam rozmaite napięcia były między Al-Fataha i w Pekinie podpisały, te dwie organizacje podpisały porozumienie o zgodzie i politycznej współpracy w Pekinie. Proszę Państwa, o czym to świadczy? Wydaje mi się, że świadczy to o tym, że Chiny chcą wciągnąć Stany Zjednoczone w mnóstwo rozmaitych, drobnych konfliktów na całym świecie, żeby w ten sposób doprowadzić Stany Zjednoczone do tak zwanego rozdęcia imperialnego, żeby Stany Zjednoczone musiały rozparcelować swoje siły na cały świat. W związku z tym lokalna przewaga w konkretnych miejscach już nie będzie taka miażdżąca, jakby się mogło wydawać. Także taka tutaj strategia ze strony chińskiej jest. Natomiast skoro już doszliśmy do Chińczyków, no to stamtąd już bardzo blisko do Korei, zwłaszcza północnej. No i proszę Państwa, co się okazało? Kim Jong-un miał obiecać prezydentowi Putinowi, że wyśle swoje wojsko na Ukrainę. Znaczy nie całą armię północno-koreańską, bo ona jest bardzo duża, no ale jakiś tam kontyngent wojskowy wyśle, niezależnie od dostaw amunicji dla Rosji. O czym to świadczy? No o tym, że Kim Jong-un chciałby tutaj sprawdzić jakość swojego wojska w prawdziwej wojnie. No to, a to znaczy, że skoro tak chce przetestować przynajmniej część swojej niezwyciężonej armii, to znaczy, że liczy się z wybuchem jakiegoś konfliktu i to stosunkowo szybko. Proszę Państwa, tymczasem tutaj w Europie wszyscy się tu ekscytują Igrzyskami olimpijskimi w Paryżu. Nawet w Sekwanie będą zawody jakieś, będą tam pływać już. Pani merowa Paryża tam wskoczyła do Sekwany, tam przezwyciężając obrzydzenie, <laughs> nawet tam pływała. Ale nie to jest najciekawszą informacją dotyczącą Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, proszę Państwa. Jak się okazało, z okazji igrzysk organizatorzy igrzysk rozdadzą wszystkim sportowcom, którzy tam będą uczestniczyli w tych igrzyskach, 200 tysięcy prezerwatyw. No to igrzyska <laughs> będą, że tak powiem, na wszystkich polach się odbywały. Ciekaw jestem, które będą ciekawsze, czy te na stadionach, czy te poza stadionami.
Serdecznie polecam, Paweł Zdziarski.